Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farmers Life. Tak, i dzisiaj będziemy sobie kontynuować przygody Kazimierza. Burek jeszcze jest czysty, mamy troszeczkę rzeczy do zrobienia. Co mi ten obraz tak jakoś lata? Mamy troszeczkę rzeczy do zrobienia, zapisane to jest wszystko w dzienniku. Na przykład pokonać alkoholizm. Oraz musimy zbudować bliźniakom wychodek. Kurde, ja bliźniakom będę budował wychodek, a sam jeszcze wychodka nie mam. Oh my gosh, jak żyć bez wychodka? Przecież całe życie do lasu chodził nie będę, tak? Dobra, ja muszę sobie przypomnieć, jak się buduje w tej grze. Ej, nie ma tutaj... Naprawdę nie ma tutaj... A jest wychodek, dobra. Potrzebuję 6 desek, żeby zacząć w ogóle i później 43 deski. Dobra. Dobra, 6 desek. 37. Dobra, wezmę 37. Chyba jakiś młotek czy coś będzie mi potrzebny, z tego co pamiętam. Na początek postawię sobie jakby projekt. <clears throat> Wychodka. Żeby daleko nie chodzić, postawię go obok domu. Czyli tutaj to jest ten magazyn na żywność, to nie. Tutaj rozpadający się płot. O! To będzie idealne miejsce. Gdzie tu są drzwi? Tutaj są drzwi w ten sposób. Pod drzewkiem. Cyk. No i dobra. 43 deski potrzebujemy, żeby zacząć, tylko że ten młotek. Skąd ja mam wziąć młotek? Dlaczego ja biegać nie mogę? A, bo pewnie jestem pełen. O co tu chodzi? Apatia. Aha, a Kazimierz nie ma ochoty zbytnio się śpieszyć, ani zbyt wiele dźwigać. Ten smutny stan można zwalczyć za pomocą napojów rozweselających oraz przyjemnego ciepła. Dobra, spróbujemy apatię zwalczyć za pośrednictwem przyjemnego ciepła. A poczekajcie, ja mam jeszcze chyba jakiegoś piwo, nie? Gdzieś miałem browary. Poczekajcie, ja zaraz sobie tutaj ogarnę. Boże, jak on chodzi, jakby naprawdę rozpał. No i siedzę prawie na piecu i co? Apatia mnie mija? Piwo. Spożyj. Ależ mi się nic nie chce. No co ty gadasz, chłopie? Pijesz na piwo. O! 3 browary. Jest git, nawet się nie upił. Dobra, wrócił do normalności. Dobrze, ja muszę mieć ten młot budowlany. Kurde, skąd ja młot budowlany mam wziąć? Wiecie co, ja naprawdę... Co się dzieje? Ja naprawdę nie pamiętam takich rzeczy, nie?
W skrzynce też nie mam. Wiecie co, ja sprawdzę w stodole. Cześć stodoło. <gasps> Szczelba! Jej, będę mógł polować. Przyda się na pewno. Wiecie co, ja się przejdę do Zalesia tak szybciutko. Zobaczę, że ten młot budowlany mogę kupić. A czy ja się już biłem z tym, z Henkiem dla pani Ani? Cześć pani Aniu. Oj, przepraszam, wszedłem na marchewkę. Cześć pani Aniu, ja przyszedłem tutaj załatwić pewną niezałatwioną sprawę, bo prosiła mnie pani o to, żeby się z Henkiem tutaj dogadać, tak, w pani imieniu. Więc ja pójdę. Pójdę i zaraz to załatwię wszystko. Zaraz przyjdę. 3 minutki. Heniek, wstawaj do walki. A, bo to jest ten sam dzień jest. Ech, dobra. Ja myślałem, że się z Henkiem pobijemy, a tu wyszła lipa. Poczekajcie, narzędzia to miał ten chłop tutaj. Czy on ma młot? Młotek. 84. Dobra, ja jestem bogatym człowiekiem, więc mogę sobie na młotek pozwolić. Dzięki. Dzięki jeszcze raz. Niedługo przyjdę. Z rzeczami. <laughs> A z tobą porozmawiam później. Pani Aniu. Pani Aniu, ale Heniek się bić nie chciał. Znaczy, ja stwierdziłem, że nie będę go bił, no bo już dzisiaj raz tutaj do rękoczynów doszło, pani Aniu, i jutro przyjdę. No, jutro przyjdę i z nim porozmawiam, dobra? Cieszę się, że się pani zgadza ze mną. To do widzenia. Dobra, szybki powrót do domu. I czas się wziąć za budowę wychodka. Bo jak to tak bez wychodka? W ogóle posprzątać by się tu przydało. Taki tu jest nieład i nieporządek, że sam nie poznaję tego siedliska. Ech, znowu nie mogę chodzić. No cóż. Cześć, mój nowy wychodku. Czekaj, ja muszę wziąć chyba ten młotek do ręki, nie? Tak. Aha, to jest jedna... Ja już myślałem, że to się całość wybudowało, to jedna ściana. Dobra. Desek by się przydało. No. <clears throat> Dobra, wychodek prawie gotowy. Tutaj potrzebujemy jeszcze dach zrobić. Da się to otworzyć? Nie da się. Też desek? Ja myślałem, że tutaj eternit czy coś. Dobra, działa. Ja chcę z wychodka.
Aha, bardziej pusty ja już nie będę, dobra. <laughs> To o to chodziło. Dobra, pierwsza powstała budowla na moim siedlisku. Piękny wychodek. Dobra, za daleko od domu nie jest, więc jest dobrze. I co my teraz musimy zrobić? Kosy też nie mam. Dobra, pozbieramy złom. I pójdziemy do Stefana, no. To przy okazji ten. Co to w ogóle jest? Rosół? Aha, rosół mam. A jestem głodny. Dobra, to może zjemy? Rosołek zawsze na propsie. Dobra, to muszę walić. Muszę trochę rzeczy wyrzucić z kieszeni, że tak powiem. W ogóle by się przydało jakieś dla tych kurczaków jakieś ziarno kupić czy coś. Ale żeby kupić ziarno, to najpierw muszę na nie zarobić. Dobra, to ja zbieram te wszystkie rzeczy. Dobra, <clears throat> najpierw pozbieram. Załaduję sobie tyle, żebym mógł się iść pochwalić tym. Aha, już nie mogę więcej. Ile mam tego? 15 zł tylko? A deski jeszcze muszę wywalić. Zapomniałem, że deski cały czas przy sobie noszę. Dobra, idę do tego Henka, czy jak mu tam. Dam radę tak? Aha. Muszę iść na piechotę. To idę. Burek, zajmij się domem. Niedługo przyjdę. No nie bądź taki smutny, Burek. Burek. Za godzinę jestem, naprawdę. Co, do drzewa się przytulasz? Przestań. Przestań nie odstawiać scen. Nie odstawiaj scen, no. Ja naprawdę zaraz przyjdę. Bez kitu. Aha, Burek się obraził. No potrzebuję po prostu uczucia, chłopak. Jak wrócę, to mu je dam. Heniek, Heniek. Ty jesteś Heniek? A nie, ty jesteś Jan. Który to jest Heniek? Przecież on jest Heniek. Do kogo ja mam to zanieść? Do Stefana. Tak? Stefan, ty jesteś Stefan, tak? Halo, ty jesteś Stefan? Tak, ty jesteś Stefan. Ten, bo ja ci złom przyniosłem. Kupisz ode mnie złom? O, za 210 pieniędzy wziął ode mnie złom. Dzięki. Te, jak one się nazywają? Interesy z tobą to czysta przyjemność. Dziwnie wygląda jak taki typowy cwaniaczek, nie? Ej, ja przepraszam bardzo, bo ja przecież dostarczyłem złom.
Ale dałem ciała, moi drodzy, ale jestem normalnie niemądry. Poczekajcie, bo tutaj jest jeszcze trochę złomu, ja muszę coś sprawdzić, nie? Nie będę biegł na farmę, bo to dosyć daleko mi czasu trochę zajmie, no nie? Ale tutaj jest złom. 15 złomu muszę nazbierać. 5. Stefan, ty jesteś Stefan, tak? Jeszcze sprawdzę, żeby się upewnić, żeby nie było, nie? Stefan. Drugie życie złomu. Zebrałem ten złom. 15 sztuk. No i teraz muszę mu to dostarczyć. A, mam coś dla ciebie. Dobra, to ja... Moja wina. Bo ja kliknąłem pohandlujmy i mu sprzedałem ten złom, zamiast mu go po prostu w ten sposób dać, nie? Dobra. A nagroda? 250. No to czyli wyszło w zasadzie na jedno, tylko tyle, że zadanko zrobiłem. I git. Dobra, panie Stefan, sorry za tutaj nieprzyjemną sytuację, troszeczkę tutaj nieporozumienie wyszło. I to moja wina była, no. A następnym razem to przyjdę jeszcze do pana. Jak będzie pan chciał tutaj ze mną porozmawiać i pohandlować, to ja bardzo chętnie. Dobra, dobra, to ja idę. Dzięki, na razie. Pa, pa. <laughs> O, kiedyś do niego przyjdę zwierzątko kupić. Może jakiegoś konia albo jeszcze jedną świnkę. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Ale teraz na razie widzę, że się zmrok zbliża, bo jest 20:26, zaraz tutaj targ w Zalesiu zamkną, więc ja szybko udam się na swoją farmę. Burek, Burek! Burek, wróciłem! O, Burek, czekasz na mnie, tak? Czy ja mogę... Burek, poczekaj. Burek! Bo ja chciałem ci dać tutaj trochę tej. Trochę miłości ci chciałem dać. Oj, przepraszam. <laughs> Uderzyłem Burka młotkiem. Burek, wybaczysz mi, prawda? W ogóle muszę ogarnąć te zwierzęta, bo tu kury łażą wszędzie, głodne. Burek też zaraz będzie głodny, bo on taki jest. No świnką jest, nie? I nie ma tutaj korytka, nie ma. Ciemno się robi, księżyc widać, słońce zachodzi. Więc moi drodzy, ja też będę się z wami powolutku żegnał. Dzisiejszy odcinek nie był może bardzo obfity w treści czy coś, nie wiem jak to nazwać, no nie, ale wydarzyło się troszeczkę, wydarzyło się, bo pozbieraliśmy złom razem z Kazikiem, zrobiliśmy zadanko oraz wybudowaliśmy najważniejszy element naszego siedliska. Ten oto wspaniały przybytek, zwany wychodkiem, do którego Kazik może przyjść I opróżnić swoje jelita. <laughs> Dobra, ja będę uciekał. Bardzo mi się fajnie grało i w ogóle spędzało z wami czas, ale czas też na to, żeby zakończyć tą rozgrywkę. Kłaść się spać czy coś i w ogóle takie rzeczy. Dobra, uciekam. Uciekam. Trzymajcie się. Cześć. Pa, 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 pa.